Hejka moi drogi, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami sierpnia. Patrzę, że nie ma tego dużo, pewnie jak zwykle się rozgadam, więc już zaczynam. Na początku wspomnę, że jeżeli spodoba Ci się film, lubisz ulubieńców, podobają Ci się kosmetyki i nie tylko, także wszystkie te rzeczy, które tutaj pokazuję, to daj kciuka w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to też serdecznie Cię do tego zapraszam i lecimy. Zacznę od czegoś, do czego wróciłam po dosyć długim czasie. To jest olejek oczyszczający do twarzy z marki Senelle. Ja ten olejek już kiedyś dawno, dawno, naprawdę bardzo dawno temu miałam. I wiecie, cały czas testowałam dla Was jakieś nowe olejki, nowości, które wchodziły na rynek. I teraz wróciłam do tego i powiem Wam, że kurczę, przypomniałam sobie, jak dobry to był produkt. I to jest jeden serio z najlepszych olejków do demakijażu, który ja znam, mam, lubię. On jest dosyć rzadkim olejkiem, ale dzięki temu bardzo fajnie się też rozprowadza na skórze. Nie czujecie takiej tępości, czasami niektóre olejki są takie bardzo tępe, że wręcz może Wam się zdarzyć naciąganie skóry. Tutaj absolutnie nic takiego się nie dzieje. Nie jest on na tyle rzadki, żeby też przelatywał Wam przez palce, także też tutaj o tym nie ma co się bać, ale on tak pięknie zmywa makijaż czy filtry i tak pięknie łączy się z wodą, że naprawdę wow, bardzo fajny zapach. Taki mnie on naprawdę bardzo odpowiada. No dla mnie taki, wiecie, ideał. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja cenię w olejkach to, aby one się bardzo dobrze zmywały. I to jest naprawdę rewelacyjny olejek, który się bez problemu zmyje. Jeżeli do tej pory stosowałyście olejki do demakijażu i one Was wkurzały, były dla Was za ciężkie, takie trudne do zmycia, upierdliwe, no to sięgnijcie po ten Senelle i myślę, że będziecie naprawdę bardzo zadowolone. W kwestii toników mam dwa. Coś, co teraz po prostu cały czas katuję. To jest Creamy i to jest Rose Rice. I to jest taka tonizująca esencja, czyli to jest dwa w jednym, to jest i tonik, i esencja. Ja uwielbiam tą esencję za to, że ma przecudowny atomizer. Mam nadzieję, że to było widać. Mgiełka po prostu najdrobniejsza, chyba jaką da się w ogóle uzyskać. Więc ja uwielbiam ją naprawdę stosować rano na takie pobudzenie. Plus do tego to jest takie jakby miętowe trochę, bardzo mocno po prostu pobudzające, odświeżające. Oczywiście wszystkie te właściwości pielęgnacyjne, typu wiecie, nawilżenia i tak dalej też tutaj czujecie, no ale wiadomo, to nie zastąpi nam kremu. Natomiast bardzo, bardzo fajnie się to u mnie sprawdza w porannej pielęgnacji, żeby właśnie tak tą skórę pobudzić, dodać dodatkową porcję nawilżenia, ale przy tym, żeby to było lekkie, na to leci tylko jakiś serum i koniec. Natomiast jeżeli chodzi o wieczór, bardzo ostatnio polubiłam używanie tego toniku ze SkinTra. To jest prebiotyczny tonik pielęgnacyjny i on tutaj ma właśnie prebiotyki, niacynamid, azeloglicynę i ma też właśnie filtrat z fermentów Galactomyces. No po prostu to jest produkt petarda. Ja bym bardziej powiedziała, że to jest nawet serum niż sam tonik według mnie. I ja mam ten mleczny tonik z Efflorescence Skincare i jak dla mnie ten tonik ze SkinTra jest tak kilkanaście razy lepszy niż mleczny tonik z Efflorescence Skincare. On ma też taką konsystencję mleczną.
Jak dla mnie on ma jeszcze, widzicie? On ma jeszcze bogatszą konsystencję niż ten mleczny tonik z Efflorescent Skincare. On jest bardziej właśnie jak takie serum w mleczku, coś takiego, no po prostu genialne i ja naprawdę nakładam to, na to nakładam jakiś krem i naprawdę jest petarda. Można ze spokojem, obstawiam, używać tego kosmetyku na dzień zamiast kremu. Macie wszystko w jednym w ogóle, macie tonik, wiecie, serum i krem w jednym. Naprawdę genialny, genialny produkt. Coś innego, nie widziałam czegoś takiego nigdzie, żeby tonik miał tak bogatą konsystencję. No mówię, przebija jak dla mnie Efflorescent Skincare ten mleczny tonik zdecydowanie. Ze SkinTra prebiotyczny krem nawilżający. Ten prebiotyczny krem nawilżający bardzo dużo z Was mi polecało, żebym go sprawdziła, przetestowała. I faktycznie jest moc. Bardzo, bardzo dobrze nawilżający i odbudowujący warstwę hydrolipidową krem. Ja bardzo lubię ten krem stosować po kwasach, jeżeli robię coś z kwasami, jeżeli nakładam jakiś serum kwasowy, jakiś tonik kwasowy, taki mocniejszy, nie wiem, jeżeli ogólnie jakieś coś mocniejszego robię ze skórą, to właśnie bardzo lubię ten krem ze SkinTry nakładać. On ma podobny skład, on ma podobne składniki do tego toniku, więc to się też bardzo fajnie uzupełnia, ale na przykład moja skóra nie czuje takiej potrzeby, abym ja nakładała ten tonik, który Wam przed chwilą pokazałam ze Skintry i na to jeszcze ten krem. Aż tak dużo moja skóra nie potrzebuje. Natomiast jeżeli macie cerę jakąś suchą, bardzo odwodnioną, bardzo zniszczoną warstwę hydrolipidową, no to może to być też dla Was bardzo fajne połączenie. U mnie to jest albo to, albo to. To mówię, to się świetnie sprawdza tak łagodząco, nawilżająco, kojąco, bardzo, bardzo mocno regenerująco właśnie na skórę. Do serum, do którego teraz też wróciłam i cały czas je katuję. Ojejku, ja tu już nawet widzę, że mam mniej niż pół buteleczki. To jest Iossi C-Shot, czyli serum z witaminą C. Linki oczywiście do wszystkich kosmetyków tutaj macie na dole. Dlatego ja Wam nie robię takich zbliżeń, bo to wiecie, szkoda zabierać Wasz czas, a tak naprawdę macie wszystkie linki na dole. Ja Wam wypisuję te linki tak jak pokazuję te kosmetyki, także wystarczy iść, kliknąć i tyle. Także, no, a uwierzcie mi, robienie linków zajmuje tyle czasu, żebyście Wy miały wszystko podlinkowane, także pamiętajcie, macie zawsze wszystkie linki w opisie. No jeżeli chodzi o to serum Iossi C-Shot, no to jest po prostu jedno z najlepszych ser z witaminą C, jakie ja widziałam i stosowałam. Skład tutaj jest po prostu perfekcyjny. Witamina C jest szalenie wysoko w składzie. Bardzo rzadko spotkacie coś takiego, żeby witamina C jeszcze w tej formie, w tej postaci, jednej z najdroższych, była tak wysoko w składzie. To jest bardzo stabilna witamina C, bardzo dobrze działająca. Film o witaminie C jest na moim kanale, mogę Wam też podlinkować. Warto go obejrzeć, żeby zrozumieć, czemu niektóre kosmetyki z witaminą C są tanie, a niektóre są droższe.
Bo tutaj naprawdę to, jaka witamina C w kosmetyku jest, to ma największe znaczenie. No tutaj macie najlepszą formę. Skład jest przecudowny. Przy tym ten kosmetyk jest bardzo leciutki. To jest prawie jak woda, to w ogóle nie obciąża. Możecie to nakładać rano, wieczorem. To będzie kosmetyk, który w żaden sposób nie wpłynie na Wasz makijaż, nic Wam nie zepsuje, nie będzie Was wyświecał, przetłuszczał, a zrobi petardę, więc po prostu jak dla mnie naprawdę jest sztosem i wydaje mi się, że tutaj na to, że ja go tak lubię, wpływa właśnie to, że ma cudowny skład, naprawdę kosmiczny, a do tego ma przefantastyczną konsystencję, która dla mnie jest po prostu idealna. I wróciłam też do tej maseczki w piance z SVR z witaminą C. Jak widzicie, mocno, mocno, mocny wkręt witaminy C się zaczyna. Ja uwielbiam ten przełom wiosny, ja uwielbiam w tym przełomie lato, jesień stosować witaminę C. Ona naprawdę jest świetna, żeby tą skórę po lecie ożywiać, wiecie, tak przebudowywać. No naprawdę coś świetnego. Ja Wam tą piankę już nieraz pokazywałam, że uwielbiam ten kosmetyk. To nie jest tani kosmetyk, ale jest wydajny. Naprawdę ja go już dosyć długo mam. Używam, nie używam go też jakoś hiper często. Tutaj macie witaminę C w stężeniu 25%, także naprawdę jest konkretnie. I ja tą maseczkę zostawiam czasami nawet na całą noc. I wtedy, jak ja ją zastosuję jako maseczkę całą nocną, no to po prostu jest petarda, tylko ona ma naprawdę mocne działanie. Jeżeli ja ją zostawiam jako maseczkę całą nocną, to nawet widzę to, że trochę mi się w niektórych miejscach potrafi skóra złuszczyć. To jest naprawdę konkret, ale jak to rozświetla tą buzię, no w ogóle zmienia Wam skórę, ona się robi promienna, taka odnowiona, odświeżona. Super, naprawdę super kosmetyk, ale polujcie na promocję. Ja zazwyczaj kupuję te maseczki w Super-Pharmie, jeżeli jest minus 50% i wtedy naprawdę to jest fajna cena. Daję Wam zawsze, jak tylko zobaczę na Instagramie, znać, że jest ta promocja. Z kolorówki mam tylko jedną rzecz, to Wam pokażę. To jest miniaturka tej maskary z Lancome Idole Lash i jest genialna. Kurczę, powiem Wam, że zamówiłam tę miniaturkę z taką, może, znaczy no wiecie, no nie z nadzieją, że będzie to bubel, no bo byłoby to głupie, ale z taką nadzieją, że okaże się być to takie przeciętne, że szkoda kasy. No i niestety okazała się zarąbista. Jasne, znajdzie się maskary, które robią podobny efekt za 30-40 zł w promocjach z L'Oreala na przykład. Natomiast kurczę, takiego podkręcenia, jakie ja widzę po tej maskarze, nie widziałam nigdzie indziej, serio. Ta maskara po prostu podkręca tak, że ja byłam w szoku. Bez użycia zalotki byłam w szoku. Piękna czerń, piękne pogrubienie, piękne wydłużenie, no jest dla mnie taka naprawdę idealna. I wiem, że będę kupowała pełnowymiarowe opakowania. Na promocjach będę szukała, wiecie, gdzieś w niższych cenach, ale wiem, że do tego opakowania, do tej maskary będę wracała, bo jest po prostu fenomenalna. Że jest cudowna. Znowu w niej też zepsułam to wiecie, to takie Ten taki stoper, który macie w szyjce, który zbiera tą nadmierną ilość tuszu ze szczoteczki. Ja nie wiem, czy ja coś robię, bo ostatnio mi w Maybelline to pękło, czy tam w pękło, wpadło do środka, w tej tak samo, więc nie wiem, czy ja coś robię ostatnio z tymi maskarami, że kolejna maskara pod rząd i ja to psuję i to wpada do środka. <laughs> Dajcie znać, czy macie takie akcje, no bo tutaj i znowu niestety boję się, bo ta maskara, nie używam jej jakoś długo i to mi wpadło do środka. I boję się, że tam będę się z tą maskarą teraz bardzo męczyć, jak to mi tam wpadło. No ale jest cudowna, mimo wszystko na pewno kupię pełnowymiarowe opakowanie. Jeżeli kupię pełnowymiarówkę i tam mi się to też zepsuje, no to się zastanowię, czy będę dalej ją kupowała, ale sam efekt na rzęsach to jest po prostu obłęd, no cudo. I do ciała też Wam pokażę coś, co ostatnio bardzo, bardzo lubię. Lost with Botanicals Lemonade i to jest taki nektar do ciała. Ja już Wam to chyba pokazywałam, nawet gdzieś też przebitki. No i to dla mnie na dekolt, ramiona, tutaj ręce, no to jest po prostu coś obłędnego. Jak to wygląda, to wygląda tak naturalnie, tak przepięknie. Nie wiem, czy ja Wam też tego w ostatnich ulubieńcach nie pokazywałam. No po prostu petardziocha. I pokażę Wam też odżywkę do włosów, którą ostatnio używam. Ja widzę, że ten aparat ogólnie bardzo mocno zmienia mi kolor włosów. Nie wiem, czy jakoś nie zwróciłam uwagi, czy wszystkie kolory. Ale mimo wszystko wy w tym aparacie moje włosy widzicie jako takie dosyć żółte, ale popatrzcie na przykład na Instagramie na zdjęciach, bo tam są realne kolory oddane. One są naprawdę w chłodnych tonach, więc tutaj wy zdecydowanie widzicie je, ja przynajmniej w podglądzie widzę je bardziej, dużo bardziej żółte niż one są. One są w chłodnych odcieniach. Jak mówię, zajrzyjcie na Instagram, tam zobaczycie taki prawdziwy odcień moich włosów. I ja już naprawdę przerobiłam sporo tych odżywek i różnego rodzaju kosmetyków do włosów, które mają neutralizować ten kolor. Używam też ten szampon z Fanoli, tak, Fanola. I ten szampon jest ok. Natomiast jeżeli chodzi o maseczki, odżywki, to żadna do tej pory u mnie nie zrobiła takiego efektu, że widziałam zmianę faktycznie taką tonu moich włosów. I kupiłam na promocji w Rossmannie z Joanny, bo miałam kiedyś jakieś płukanki z Joanny i to naprawdę było super. Mówię, dobra, chyba 7 zł za to dam. Słuchajcie, naprawdę ta odżywka świetnie neutralizuje ten żółty kolor włosów. A to, co ona robi, i to nie jest tak, że przypadkiem i tak się stało, bo coś tam użyłam, tylko ja ten efekt widzę za każdym razem po użyciu tej odżywki. Ona strasznie rozświetla włosy. No te włosy, jak biorę po tej odżywce, one, dzisiaj akurat nie mam jej, ale jak mam po tej odżywce włosy, to one biorę i widzę, jakie one są takie jakby rozświetlone. Coś niesamowitego. Po żadnej takie srebrzyste, wiecie o co chodzi, taki poblask się na tych włosach robi. No przepięknie to wygląda, no dzisiaj tego nie mam i nie ma tego. Co prawda jest to tylko po myciu, do następnego zmycia jest ten poblask, bo ten kolor stonowany się otrzymuje tam z dwa mycia. Natomiast ten pobłysk jest po prostu przepiękny, jak za odżywkę za 7 zł. Ja Wam mega polecam. Jak macie blond włosy, to sobie spróbujcie, a nuż się u Was sprawdzi, bo też często te wszystkie niebieskie, fioletowe kosmetyki, one nie wpływają dobrze na kondycję włosów, a ta bardzo, bardzo dobrze wpływa dodatkowo na kondycję włosów, więc u mnie petarda.
I teraz pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy z gadżetów. I pierwszy gadżet, który niedawno sobie kupiłam, to jest ta szczotka z Revlonu obrotowa do suszenia włosów. I dzisiaj mam też tą szczotką wysuszone włosy. Ja się jeszcze uczę jej używać, żeby uzyskać jakąś taką hiperobjętość, ale ja w ogóle nie mam prostowanych włosów i one są właśnie na tyle proste, na ile ja lubię, że one są takie naturalne. Ja nie lubię takich strąków prostych, drutów, tylko właśnie na tyle, o właśnie to jest dla mnie taki idealny właśnie włos, który jest na tej szczotce wyciągnięty. Bardzo ładnie można sobie tutaj grzywkę nią wymodelować. Mówię, ja się jeszcze na pewno będę uczyła, ale też ta szczotka u mnie w moim przypadku naprawdę szybko suszy włosy. Ja mam włosy, które strasznie długo schną i każdy fryzjer mi to mówi, że jejku drogi, nad moimi włosami naprawdę trzeba bardzo długo siedzieć, bo one bardzo, bardzo długo schną. I powiem Wam, że na tej szczotce one naprawdę wyjątkowo szybko się suszą, więc jeszcze myślę, że dużo nauki przede mną, żeby z niej wyciągnąć tyle, ile naprawdę można, ale jest genialnym gadżetem i ja dałam za nią chyba 190 zł. Jakoś na promocję ją jeszcze nawet dorwałam. Jeszcze jakiś tam zwrot dostałam cashbacku za nią, więc naprawdę mega, mega opcja, bardzo Wam polecam, super, super naprawdę jest. Mi się sprawdza ekstra. Trochę mi włosy wyrywa, ale myślę, że to jest też kwestia wprawy. Jak się nauczę nią obsługiwać, to też na pewno będzie lepiej. Jeszcze jeden gadżet, który dla Was ostatnio testowałam, to jest taki masażer pod oczy. Nagram Wam o nim oczywiście osobny filmik. To jest masażer pod oczy, który możecie wykorzystywać do masażu oczu i takiego przeciwzmarszczkowego, i potęgującego, wiecie, wchłanianie się substancji odżywczych. Jest to masażer, który może mieć funkcję wibracji. To zobaczcie, jak Wam nagram ten filmik. Ma różne światło. Nie wiem, czy tu zobaczycie, że jest światło czerwone, jest światło niebieskie i jest światło żółte, więc w różny sposób możecie działać sobie tutaj na okolice Waszego oka. Możecie zwiększać temperaturę też, więc żeby działać ciepłem na tą okolicę do 45 stopni i możecie też zwiększać bądź włączać te wibracje. I on naprawdę potrafi solidnie wibrować. I jak macie jakieś na przykład obrzęki tutaj w okolicy oka, o teraz sobie rozgrzałam na cieplutko. Jak macie jakieś obrzęki w okolicy oka i chcecie sobie to zneutralizować, to bardzo fajnie tymi wibracjami też można to zminimalizować. Jeżeli macie właśnie jakiś serum czy jakiś super krem sobie nakładacie pod okolicę oka, też można tymi wibracjami jeszcze bardziej wtłaczać. Trzeba pamiętać, że wibracji nie można na górną powiekę stosować. Ja też go, wiecie co, wykorzystuję do tego, bo on ma tutaj niebieskie światło i to jest niby tylko masażer do okolicy oka, natomiast ma niebieskie światło. Niebieskie światło działa antybakteryjnie, więc można je stosować na wypryski i ja tego produktu, jak coś mi gdzieś wyskoczy, to też te wypryski naświetlam niebieskim światłem właśnie z tego urządzenia.
I naprawdę sprawdza się bardzo fajnie, bardzo, znaczy na wypryski niebieskie światło, no to już od dawna ja wiem, że dobrze działa, bo wiecie, mam takie to jajeczko, tylko tym jajeczkiem ciężko jest naświetlić bezpośrednio jeden na przykład wyprysk, a tutaj jest takie, wiecie, małe, kompaktowe, poręczne, więc bez problemu można sobie to naświetlić. No i bardzo fajnie działa właśnie jako masaż, jako taki relaks po całym dniu, na przykład kiedy te oczy też są zmęczone od komputerów, wiecie, od tego całego światła, które nas otacza. I fajnie sobie taki ciepły masaż, naprawdę to jest bardzo, bardzo przyjemny wieczorem, taki ciepły, delikatny masaż sobie tym zrobić. Do tego ta końcówka jest tak bardzo fajnie ukształtowana, ona jest taka obła, taka bardzo przyjemna, nigdzie nie macie żadnych kanciastych, wiecie, miejsc, tylko jest naprawdę bardzo fajna. Ja Wam nagram o tym film, o, teraz jest na cieplutko rozgrzana jeszcze potem jak ją włączyłam. Przecudowne, to jest naprawdę super sprawa, bardzo Wam polecam. Oczywiście trzeba to czyścić, dezynfekować, ale to mówię, nagram Wam jakiś osobny film o tym i sobie zobaczycie, jak ja tego używam i tak dalej. Jest naprawdę fantastyczny. Link do tego urządzonka Wam podam, bo to też nie jest drogie. A jeżeli szukacie coś, aby dbać bardziej o okolice Waszego oka, no to jest to petarda. Do szczotki też Wam link podam. I ostatnie dwie rzeczy, które Wam muszę pokazać, bo Wam ostatnio też to pokazywałam, chyba też w ulubieńcach. Te musli z My Musli. Nie wiem, ja miałam taki kod do nich, że dostawaliście drugie opakowanie gratis. Jeżeli ten kod jeszcze jest czynny, to ja Wam go dam w opisie, że po prostu na pierwsze zakupy to macie, jak kupicie co jedną tubę, to drugą możecie sobie wybrać gratis. No i zobaczcie, ja tą czekoladową już praktycznie całą zjadłam. I chciałam Wam pokazać te dwie, które totalnie, totalnie najbardziej mi wjechały. To jest ten Friendship Choco, przepyszna. Link Wam dam na dole do tej konkretnej. I druga, która jest no mega, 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 mega. SUMMER MUSLI. I to jest musli, w którym macie kawałki czekolady, białej czekolady i truskawki. Ja już też ją tutaj dosyć mocno wyjadłem, widzicie, ponad połowa tuby jest zjedzona. Tutaj właśnie macie białą czekoladę, liofilizowane truskawki, kokos, jakieś płatki. Jakie to są płatki? Płatki owsiane. No mega. I to po prostu tak pachnie takimi truskawkami i białą czekoladą. Jak jakiś torcik to po prostu pachnie. No mega. O, błędne. Także Wam te dwie tuby wyjątkowo z tych wszystkich jeszcze polecam, bo jak będę miała jeszcze ten kod, to Wam podlinkuję na dole. To wszystko. Cali moi ulubieńcy, dajcie znać, czy film Wam się podobał, czy macie coś z tych kosmetyków, czy się na coś skusicie. Czekam na Wasze komentarze.